Czy Polska właśnie uratowała honor Eurowizji, czy może weszła na minę, która wybuchnie w maju w Wiedniu? Po tygodniach nerwowego oczekiwania, sprzecznych komunikatów i plotek o bojkocie, Telewizja Polska w końcu zrzuciła maskę i wyłożyła karty na stół. Decyzja, na którą czekały miliony fanów od Bałtyku po Tatry, właśnie zapadła, ale treść oświadczenia, które opublikowano w środę, to coś więcej niż zwykłe tak. To manifest, który zdradza, że za kulisami największego show muzycznego na świecie wrze jak w kotle. Zostańcie z nami, by poznać kulisy dramatycznego zwrotu akcji na Woronicza i dowiedzieć się, dlaczego TVP postanowiła dać Eurowizji jeszcze jedną szansę, mimo że inni trzasnęli drzwiami. Eurowizyjny thriller, który trzymał w napięciu polskich fanów, właśnie dobiegł końca, ale emocje wcale nie opadły. Wszystko zaczęło się od trzęsienia ziemi w Europie. Gdy kolejne państwa ogłaszały rezygnację z udziału w przyszłorocznym konkursie, powołując się na napięcia polityczne i chaos organizacyjny w EBU, Europejskiej Unii Nadawców, strach zaglądał w oczy także nad Wisłą. Czy Polska dołączy do buntowników? Czy po latach sukcesów i porażek tym razem powiemy pas? Sytuacja była dynamiczna jak nigdy dotąd. Jeszcze na początku listopada Telewizja Polska dumnie potwierdzała swój udział, zapowiadając walkę o Grand Prix w Wiedniu. Wydawało się, że sprawa jest przesądzona. Ale w świecie mediów i polityki pewnik to towar deficytowy. Kilka dni temu nastąpił nagły zwrot, który zmroził krew w żyłach miłośników konkursu. W mediach pojawiła się niepokojąca informacja. TVP analizuje temat i bacznie przygląda się temu, co dzieje się w strukturach EBU. To sformułowanie analizuje w języku dyplomacji często oznacza przygotowywanie gruntu pod wycofanie się. Fani wstrzymali oddech. Czyżbyśmy mieli zostać w domu? Czyżby skandale wokół konkursu były tak duże, że nawet publiczny nadawca wolał nie ryzykować? Atmosfera gęstniała z godziny na godzinę, a fora internetowe płonęły od spekulacji. I wtedy nadeszła środa. Dzień sądu. Telewizja Polska przerwała milczenie i opublikowała oświadczenie, które przecina wszelkie spekulacje, ale robi to w sposób niezwykle wyważony i, można by rzec, gorzki. Klamka zapadła. Polska ostatecznie weźmie udział w nadchodzącej Eurowizji. Jedziemy do Wiednia. Ale to nie jest radosny okrzyk hurra optymizmu. To decyzja podjęta z pełną świadomością ryzyka i toksycznej atmosfery, która otacza imprezę. Władze stacji nie udają, że nie widzą problemu. Wręcz przeciwnie, w swoim komunikacie wprost odnoszą się do ciemnych chmur wiszących nad konkursem. Jesteśmy świadomi skali napięć, które towarzyszą najbliższej edycji. Rozumiemy emocje i niepokoje, czytamy w oficjalnym piśmie.
To zdanie jest kluczowe. TVP przyznaje, tak, wiemy, że jest źle. Wiemy, że Eurowizja przeżywa kryzys tożsamości. Ale zamiast ucieczki, Polska wybiera drogę naprawy, a przynajmniej nadziei. Wierzymy jednak, że Eurowizja ma jeszcze szansę na to, by ponownie stać się przestrzenią, którą wypełnia muzyka. I tylko muzyka. My tę szansę dajemy, tak jak przeważająca większość członków EBU deklaruje nadawca. My tę szansę dajemy. To brzmi jak ultimatum. Jak kredyt zaufania, który ma bardzo wysokie oprocentowanie. Telewizja Polska stawia sprawę jasno. Jedziemy tam dla muzyki, nie dla politycznych gierek. Chcemy, by scena w Wiedniu znów była miejscem artystycznych uniesień, a nie polem bitwy. To odważna, może nawet idealistyczna postawa w obliczu fali rezygnacji, która przetoczyła się przez Europę. Decyzja TVP to sygnał, że Polska nie zamierza abdykować, że chce być częścią tego widowiska, wierząc, że można je jeszcze uratować. To także sygnał dla polskich artystów, droga do Wiednia jest otwarta. Eliminacje, zgłoszenia, marzenia o wielkiej scenie to wszystko znów staje się realne. Ale presja na przyszłego reprezentanta będzie gigantyczna. Będzie on musiał nie tylko zaśpiewać, ale też udźwignąć ciężar napięć, o których wspomina TVP. Co ta decyzja oznacza w praktyce? Oznacza, że machina ruszyła. Że mimo wątpliwości, mimo analizowania tematu, klamka zapadła. Polska nie dołączyła do grona państw bojkotujących. Zostajemy w grze. Ale czy ta gra będzie czysta? Czy EBU wyciągnie wnioski i sprawi, że wiedeńska edycja będzie świętem muzyki, a nie skandali? TVP daje szansę, ale czy widzowie i fani również są gotowi ją dać? To oświadczenie kończy okres niepewności, ale otwiera nowy rozdział dyskusji. Czy postąpiliśmy słusznie? Czy warto pchać się tam, gdzie inni widzą tylko chaos? Jedno jest pewne, w maju oczy całej Europy będą zwrócone na Wiedeń, a Polska będzie tam obecna, z podniesioną przyłbicą, walcząc o to, by muzyka znów była najważniejsza. Jeśli ta wiadomość sprawiła, że wasze serce zabiło mocniej, jeśli cieszycie się, że zobaczymy Polskę na eurowizyjnej scenie, zostawcie łapkę w górę. To dla nas znak, że muzyka wciąż łączy, a nie dzieli. Udostępnijcie ten film znajomym, niech wiedzą, że decyzja już zapadła i czas szykować flagi. I koniecznie, ale to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Będziemy śledzić każdy etap polskich przygotowań, od wyboru reprezentanta po finał w Wiedniu. A wy, kogo widzielibyście w roli naszego kandydata? Kto powinien udźwignąć ten ciężar? Piszcie swoje typy w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym eurowizyjnym update'cie.